Witam wszystkich w tym odcinku serii Fajne czołgi. E25 czołg chyba teraz jest wersja 9.7, to chyba w 9.5 wycofali ten czołg właśnie z gry. Ja zakupiłem go sobie na święta w sklepie premium, jak był. I od tamtego czasu gram na nim. W sumie tylko jak potrzebuję kasę, bo teraz zbieram kasiorkę na AMX 12T. No dobrze. Mapa lotnisko. No to na tej mapie bym pojechał sobie gdzieś prosto, żeby zadać jakiś damage, jakikolwiek damage. Na E25, na 8 tiery to bardzo dobre losowanie jak na ten czołg. Najwyżej tak go rzuca i czołg bardzo dobry, polecam. Tylko jak będzie kiedyś misja, to polecam wam ją zrobić, bo naprawdę by się opłacało. Ten czołg nie jest dobrym na spotera. Jeśli chodzi o spotera, żeby spotować tym czołgiem, to go nie polecam. Nie mogę mam problem z przebiciem tego czołgu. Problem najczęściej jest z przebiciem czołgu Tiger 1. Zależy, gdzie też trafię, tak? To tylko od tego zależy. No a teraz przełączamy się na LC AMX-a. Tak? LC AMX będzie gotów. LC AMX bardzo dobry czołg, tylko bardzo często losuję go na 8 tiery, tak? <clears throat> Więc czasem nawet nie opłaca się ruszać nim w bój, ale działko z penetracją ma bardzo dobre, 90 milimetrów. Na zwykłym pocisku to uszkodzenia 240, przebicie 170. Tych nie mam podkalibrowych, ale 240, 248. Tak samo teraz z tym. 320, ale przebicie ma bardzo słabe. 45. A bardzo polecam dla Was ten czołg.
Ja go kupiłem, nie wiem, chyba w środę, dzisiaj jest piątek. I mam go wymaksowanego, 20 parę bitew chyba tylko, no, z tego co pamiętam. Ale zarabia świetnie, jak na taki czołg, taki tier, bardzo dobry na zarabianie. Jego prawdopodobnie nie będę nigdy sprzedawał, chyba że będę potrzebował miejsca w garażu, tak? To jest już w ogóle inna. Teraz wszędzie mnie widać. Więc czołg jest bardzo szybki. Też powiem, że nie najszybszy w grze, bo to jest nieprawda. Tak. Teraz kurczę, arta mnie namierzyła z wszystkich stron, ciągle nawalali we mnie, tak. Nie miałem po prostu szans, jak się wycofać się. Z tego co pamiętam, gdzie to było? Kurczę, twierdza. Czy jest serwerem? Chyba na centrum dowodzenia powinienem być. Okej. No, na poligonie miałem być. Dobra. O, zrobiliśmy jakieś tam zwycięstwo. O kurczę, ale ładnie, ładnie zarabia. Tylko 128 damage'a, ale jak ładnie zarabia ten czołg. Dobrze, pokażę wam te Francuzy. O, tutaj jeszcze 486, czyli chyba dziś 300 tysięcy już zarobiłem. No to ładnie. <clears throat> Jak nas rzuci. No, znów, co prawda, na takie tiery, ale losowanie jest dobre. No tak jak mówiłem, tu są dwa LC-ki i tak jak mówiłem, rzuca je na ósemki też często. O, nie zawsze. Najczęściej tak rzuca ich.
Ustawić się tutaj to będzie ciężko. Pierwsze na tej mapie i na takich tierach. No kurde, mają lora, on ma taki jakby magazynek. RHM-a, no to słabo. RHM pewnie ma mnie na strzał, jak ma tego trolla. Dobra. 2 sekundy 59 setnych, dobra. Będziemy gdzieś się tutaj czaić. Na nich będę czekał i walił. Dobra. Tutaj ja go mogę rozwalić, a on mnie. A, dobra, tylko mi chodzi o damage, żeby zarobić coś, tak. Dobrze, no RHM miał chyba trolla. Już nie wiem, bo miałem już końcówkę życia, więc... Dobra. Kurde, jakie on ma tiery? Dobra, to w tym odcinku to na tyle i zapraszam do obejrzenia następnego odcinka.